Choruję na zespół Ehlersa-Danlosa. Chcę szerzyć wiedzę w temacie zespołu Ehlersa-Danlosa, bo wciąż bardzo mało osób wie, czym właściwie jest ta choroba. To rzadka wada genetyczna tkanki łącznej. Jest to choroba przewlekła, nieuleczalna, trudna do zdiagnozowania, ponieważ jest wiele objawów i występują z wielu różnych układów. Moja codzienność to ból, problemy z poruszaniem się, zwichnięcia, urazy, problemy z sercem i problemy z układem naczyniowym. W związku z tym, że jest to choroba genetyczna, nie jest możliwe jej wyleczenie. Pozostaje jedynie leczenie objawowe, łagodzenie bólu, liczne i regularne wizyty u specjalistów, ortopedów, kardiologa, genetyka. Mimo bólu kocham życie, czerpię z niego i jestem wdzięczna za to, co do tej pory udało mi się osiągnąć. Myślę, że warto wspomnieć, że diagnostyka jest procesem bardzo długotrwałym. Jeśli zmagasz się z tą chorobą, a koszty są dla Ciebie zbyt wysokie, nie obawiaj się prosić o pomoc. Są zbiórki. Zbiórki można założyć również na chorobę genetyczną, jaką jest zespół Ehlersa-Danlosa i na koszty związane z diagnostyką, jak również z procesem leczenia i wizytami profilaktycznymi niezbędnymi przy tej chorobie.